To jest kanał firmy M D D Domy Drewniane. Ja mam na imię Marcin i witam Cię serdecznie. Dzisiaj odpowiem na pytanie, jak wygląda proces zamówienia naszego domu, od zapoznania się z ofertą naszej firmy po przekazanie kluczy. Filmy na tym kanale są odpowiedzią na bardzo często pojawiające się pytania podczas rozmów telefonicznych czy w korespondencji mailowej. Zatem jeśli zainteresowała Cię oferta naszej firmy i chciałabyś lub chciałbyś sięgnąć po więcej, zapraszam do prześledzenia tego kanału, a najlepiej do subskrypcji i lajkowania tych filmów. Jak wygląda proces samego zamówienia? W momencie, kiedy nasze realizacje przypadną Wam do gustu, spodoba Wam się to, jak pracujemy, spodobają Wam się nasze domy, nasze realizacje, prawdopodobnie po raz pierwszy sięgniecie do zakładki Kontakt, wtedy wykonacie do mnie ten pierwszy telefon lub napiszecie tego pierwszego maila. Nie ukrywam, że ja ze swojego doświadczenia o wiele bardziej wolę rozmowę telefoniczną, ponieważ przez pięć czy siedem minut rozmowy mogę przekazać Wam więcej informacji niż w trzydziestu mailach. Podczas pierwszego kontaktu postaram się wydobyć od Was informację, gdzie w ogóle, patrząc na mapę Polski, planujecie postawić tego typu inwestycje, jakie są Wasze oczekiwania, jakie są Wasze gusta, które domki z naszej oferty Wam się podobają bardziej, które mniej, jaki kształt miałby mieć ten domek, czy to jest klasyczny domek typu bajka, czy może macie fantazję, żeby wybudować jeszcze coś innego. Następnie ja poproszę Was o przesłanie mi swojego adresu mailowego, gdzie ja będę mógł wysłać szczegółową ofertę, gdzie będą tam wytyczone wszystkie nasze zakresy prac, cena, cennik. Jednym z załączników takiego maila będzie cennik z opcjami dodatkowymi. Drugim załącznikiem będzie umowa, wzór umowy. I jeśli po pierwszym kontakcie zapoznacie się z naszą ofertą, postanowicie podjąć z nami współpracę, przechodzimy do drugiego etapu rozmów. Tutaj zapraszamy Was na spotkanie. Z doświadczenia wiem, że nawet najdłuższa rozmowa telefoniczna czy bardzo obszerna korespondencja mailowa nie zastąpią spotkania czy po prostu rozmowy face to face. Takie spotkanie to bardzo często dwu, trzy, a nawet czterogodzinna rozmowa, po której Wy jako inwestorzy i my jako wykonawcy wiemy na temat zamówienia wszystko. Udzielimy Wam odpowiedzi na wszystkie pytania związane z technologią budowy naszych domów. Pytania techniczne. Będziemy w stanie ustalić dokładny termin budowy. Jako wykonawca na podstawie wszystkich zgromadzonych informacji będziemy mogli wykonać już na spotkaniu kompleksową, całkowitą i finalną wycenę. Pod koniec takiego spotkania sporządzimy wspólnie Partnerski kontrakt. Będzie to umowa między nami jako wykonawcą, a Wami jako inwestorem. Siedziba naszej firmy to województwo lubelskie, okolice miejscowości Zamość. Zdajemy sobie sprawę z tego, że dla wielu z Was może być to za daleko, zatem chcę Was poinformować, że istnieje oczywiście możliwość przeprowadzenia spotkania w formie online. Ok, pierwszy kontakt już za nami, drugi kontakt w postaci spotkania, odbytej rozmowy jest już za nami. Co dalej? Przed nami dwa scenariusze. Pierwszy scenariusz jest taki, że decyzja z Waszej strony zapada już na spotkaniu i wspólnie podpisujemy umowę. Drugi scenariusz jest taki, że chcecie sobie teraz to wszystko przemyśleć, poukładać, przedyskutować. Niektórzy chcą się z tym po prostu przespać i wtedy samo podpisanie umowy odbywa się za pośrednictwem firmy kurierskiej. Idziemy dalej. Dom zamówiony, umowa podpisana, przechodzimy do płatności. Płatność rozłożona jest na trzy transze. Pierwsza transza to czterdzieści procent wartości inwestycji, druga transza to też czterdzieści procent wartości inwestycji, a trzecia transza to dwadzieścia procent wartości inwestycji. Pierwsza transza jest to zaliczka na poczet produkcji takiego domu. Płatność odbywa się do dziesięciu dni od podpisania umowy. Druga transza płatna jest w momencie, kiedy wszystkie materiały budowlane są już na Waszej działce, a my zaczynamy pracę. Trzecia transza następuje w momencie odbioru przez Was inwestycji, a my przekazujemy Wam klucze. Na koniec powiem tylko, że kontakt do mnie znajduje się w opisie tego filmu. Zatem jeśli masz jakieś pytania, to zapraszam, służę pomocą. Ewentualnie zapraszam do komentowania tego filmu, staram się na wszystkie komentarze odpowiadać. Pozdrawiam serdecznie, Marcin, M D D, Domy Drewniane.